Siema! Ja jestem Judi i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Let's Play Pokemon Light Platinum. Co się zmieniło od ostatniego odcinka? Yy, czyli może zacznijmy od Pokemonów. Tak jak wiecie, mówiłem wam ostatnio, że będziemy to pokazywać. Yy, to tak. Yy, Spinaraka wymieniłem, zaraz wam pokażę. Tak jak mi podpowiedział użytkownik Rectus. <laughs> Bardzo dzięki za info. Yy, I tak, tu w robakach yy, Spinaraka później sobie złapię, kolejnego. Tu nic nie ma. O! Nidoran ewoluował w Nidorino, a Nidorina... Yy, a Nidoran też w Nidorinę, tylko ten żeński. Yy, jasne. Mm, tutaj nic. O, Snorlaxa złapałem, udało mi się go, było dość ciężko, ale złapałem. Tego drugiego, pamiętacie co spał? O, i tutaj aż dwie ewolucje przebył y, Hoppip i jest teraz Jumpluffem. Zobaczcie, aż na dwudziesty siódmy level go musiałem wytrenować. A nie jest to Pokémon, którego zamierzam używać do walki. I co? Teraz y, jakie Pokémony mamy? Mamy właśnie oto tego Katera, czyli Scizora. Wymieniliśmy, pamiętacie, Spinaraka na Scythera, tego nie pokazywałem wam, ale wspominałem już. I on od razu ewoluował podczas wymiany Scizora. Bardzo fajnie. Ogólnie, a jeszcze, zobaczcie, Charizard, tak jest, Charmeleon ewoluował mi w Charizarda i ma już czterdziesty level. Odtrenowałem go bardzo dużo. Zresztą yy, Unfezanta również, bo ma trzydziesty ósmy. Ale może w tym odcinku yy, będziemy go trenować. Aha. I znalazłem jeszcze taki jeden koleś, dawał mi y, przedmiot Lucky Egg. Jest on niewyobrażalnie potrzebny, znaczy potrzebny, dający dobry sposób na ekspienie, bo on zwiększa dostawany exp podczas walki. I możemy go dać. I teraz będę walczył Charizardem, więc damy go Charizardowi. Y, tu jakbyście chcieli wejść, normalnie nie da się wejść. Ale pamiętacie, dostaliśmy ten fajny kostium. Yy, kostium, yy, o, ich yy, uniform, czyli mundur. O, zobaczcie, wyglądamy teraz jak jeden z tych gości. A w ogóle dziwnie się poruszamy. Z takim bardzo dziwnym przyspieszeniem na normalnym chodzeniu. No, tutaj walczy oczywiście sobie... Yy, kto to? Red był, tak? Red z jakimś tam yy, Grantem. <clears throat> Ale dobra. Wracajmy yy, wcześniej. Wpuszczą nas teraz, sprawdźmy. Tylko personel Team Steam może wejść, żeby chronić Marinę and Terego, największych liderów Team Steam. Aha, czyli tam są ci najwięksi liderzy. A to jest w ogóle takie śmieszne, zobaczcie, wchodzimy. Jakbyście chcieli założyć mundur jeszcze raz, żeby przejść przez nich, nie da się. A teraz spójrzcie. Charizard. Naprawdę świetnie wygląda. Strasznie mi się podoba tutaj jego wersja. Naprawdę wygląda takiego prawdziwego, złego smoka. Aż strach się bać. Pięknie. Widzicie, dałem jeszcze X P Share'a Katerowi, także on również będzie dostawać expa za nasze walki. Chcę go podekspić, bo to może być jeden z takich silniejszych moich Pokemonów.
Yy, o, uuu, dużo, pięćset czterdzieści dziewięć, nice. Yy, zauważycie, że pewnie dałem Charizardowi Lucky Egg, a dostaje tyle samo expa co Cutter, który tego nie ma. Ale to już jest tak, że Pokemony z wymiany dostają więcej expa. To tak samo było z, yy, w Liquid Crystal, jak miałem swojego Onixa, a potem Steelixa. Dostawał więcej od innych expa, ponieważ był właśnie Pokemonem z wymiany. Mm, no tutaj Granci niestety, Granci, no to oczywiście niepotrzebna walka, ale przynajmniej dostajemy trochę y, kasy. <clears throat> Kasa, pamiętacie, że jest potrzebna, no bo przecież y, muszę kupować <laughs> Ultra Bole, bo tu nie ma niczego tańszego, żeby móc złapać Pokemony. A naprawdę chciałbym złapać wszystkie. Wiem, że złapanie sześćset pięćdziesięciu dziewięciu dwóch Pokemonów, pięćdziesięciu dziewięciu, tak, nie dwóch, <laughs> sześćset pięćdziesiąt dziewięć yy, Pokemonów jest strasznie duże. I to jest po prostu wręcz niewyobrażalne dla niektórych, ale myślę, że jakbym tak starannie przechodził tą wersję, yy, nie, nie wiecie, nie zapominając o żadnym miejscu do sprawdzenia, to może mi się uda. A przynajmniej z dużą ilość ich złapię. Hmm, no widzicie, o, Shellos. Tego Pokemona też mam. Jest to Pokemon wodny z regionu Hoenn. Agility. Aj, nie uczymy się Agility. Co kolejnego? Duskull. No, Duskull to nam nic nie robi. Widzicie, że Charizard jednak podekspiony to i przeciwnik nawet nie jest w stanie mu zadać ciosu. No, tam są jeszcze jakieś drzwi po prawej, zaraz tam wejdziemy. Tutaj, tu są y, ludzie, tutaj zasłonili, widzicie? Ci grantowie zasłaniają nam przejście. Y, a tam natomiast jest odblokowane. To sprawdzimy zaraz, co tam jest, czekajcie. Tylko pokonam tego Sandila. Dobra, jeszcze sobie muszę tego Krokonawa poćwiczyć, bo dawno go nie ćwiczyłem. Yy, dobra. O, Pokeball! Ten Pokeball ma w środku Pokemona, wow, co to za po... <gasps> To Zorua! Fuck yeah, to jest ten Pokemon, który zmienia się, może się zmienić w kogo tylko zechce. I jest on z regionu piątego oczywiście. I on tak, od tak leży sobie na ziemi. Zorua, typ ciemność. Dobra, ćwiczyłem Katera, <laughs> ale bierzemy od niego X P Share i troszeczkę podtrenujemy yy, tą moją Zoruę. Już chcę ją trenować. Ona ma chyba fajną ewolucję, jak się nie mylę. Ale dobra. Tu jeszcze jeden Grant. A nie, nie walczy z nami. Każdy, kto chce chronić Team Steam... Nie, każdy powinien, co jak gadam, szanować Team Steam, ponieważ chcą zdobyć moc. Wow, i tu są jacyś goście. I to jest ta Sheila. To ty znowu? Ty idioto! Yy, znów chcesz pokrzyżować nam plany. Nie możesz nas powstrzymać, ponieważ Marina i Terra to dwóch liderów Teamu Steam i oni są tutaj i są zbyt potężni, żeby walczyć z takim słabym trenerem jak ty. Ale zniszczę cię osobiście. No, pamiętacie tą Sheilę? Walczyliśmy już z nią. Oj, tylko dwudziesty drugi, no to niestety, Sheila, nie dasz rady.
Zorua, level szósty, level siódmy. Spójrzcie, jak to fajnie idzie. Jak ma tak mały... Oj, tutaj dostanie jeszcze więcej expa. Moja Zorua. No nie, w sumie to nie tak dużo, myślałem, że więcej. <laughs> O, Pargli, uuu. Chyba zglemiała ewoluuje, ale nie jestem pewien. Level dziewiąty. Widzicie, Zorua już nie dostaje tyle co Charizard, bo nie jest Pokemonem z wymiany. Więc wygląda na to, że stajesz się silny od dnia, kiedy walczyliśmy. Ym, ale się spóźniłeś. Marina wzięła ze sobą czerwoną, yy, przepraszam, niebieską kulę, a teraz yy, czerwoną kulę. Czyli mi się wydaje, że oni chcą chyba Groudona i Kyogre'a wskrzesić, bo tak samo to są kule przecież z regionu yy, Hoenn. Mm. Teraz Marina. Sheila, szybko zabaw się z nim. Lecimy. Teraz yy, i ja bierzemy dwie kule. I teraz teraz. No, teraz możemy udać się do Sandport City, żeby w końcu wypełnić nasze plany. Wow, i zwiali. Teraz jakaś nieznana osoba. Cześć przyjacielu, dziękuję za pomoc. Jestem Esmeralda. O, czyli ona jest yy, tutaj liderką tej sali. Bardzo fajnie wiedzieć. Mhm. Tak, ukradli, ukradli, straszne. Yy, to jest profesor Rowan. On jest przecież chyba z regionu Sinnoh. Jak się nie mylę. Co, on nic nie mówi? Co jest? Ej, man. Ej, co jest z tobą? O, spójrzcie, to są pokebole. Może... A, nie, nie da się nic kliknąć. Wow! I zniknął. What the fuck? Co jest? Dobra, o, widzicie, że już miejsce wróciło do normalności. Oj, nie tutaj. W dół. Tutaj znów tętni życiem, o, tu są ludzie. Normalnie nie ma tego Team Steam. I dobrze. I co? <laughs> I co? Ty nic nam nie powiesz, a ty Ash. O, to jest Ash. Przecież znany wszystkim Ash z anime. Dzięki, Judy. Pomogłeś nam wiele. Ym, mogę się zająć w końcu Team Steam w Sandport City. Esmeralda powiedziała mi, że tam zamierzają się wybrać. Ym, z tymi dwoma kulami. Postaram się zrobić wszystko, co najlepsze, żeby ich pokonać. A ty poczekaj na mnie, Judy, tutaj. A teraz Red. Mm. Aha. No i on chce tam gdzieś poszukiwać nowych przygód. A to kto? No, jakieś ma swoje walczące Pokemony ponad. Czekajcie, co on mówi? Czy chcesz szóstego Pokemona do swojego party? I mamy wrócić, jak będzie miejsce. Czekajcie, czekajcie. Na chwilę odłożymy naszego y, Scizora. To znów kolejny Pokemon. Kurde, co jest? Tu normalnie w każdym miejscu... Oj, Scizor to jest, kurde, Pokemon stalowy robak, ale dajemy go do robaków. Bo jak mówiłem wam, nie mam miejsca na stalowych na razie. Zobaczmy, co to za Pokemon? Co nam dasz? Co nam dasz? Tak, chcę. Co? Mam przecież.
Co za typ? Mam szóstego Pokemona. Weź, nie, znaczy mam wolne miejsce na szóstego Pokemona. Ogarnij się. Co za typ? Chce nam dać Pokemona i nam nie daje. Nie wiem, co jest. <laughs> Dobra, słuchajcie, udamy się może do tego lidera jeszcze w tym odcinku. Ciekawe, oto chyba Pokemony jakie? Esmeralda, typ roślinny. Fajnie wiedzieć. Mm, to na razie może Krokorok niech sobie poćwiczy, chociaż to nie będzie jego specjalność na roślinne. Raczej one go są w stanie pokonać łatwo. O, Kaknea. Ale co tam? Niech sobie powalczy. Przynajmniej chłopak trochę expa dostanie. Bo dawno, bardzo dawno nim nie walczyłem. Oj, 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 widzicie, że bardzo skuteczne ciosy. Ja, ale pięć razy mnie trafił. Och, Bulbazaur. Aj, bulba, bulba. <laughs> Oj, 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 to był zły wybór. Krokorok jednak Pokémon ziemny nie ma szans w tej sali. Mm, ale niech jeszcze... O, Turtwig! Ale fajnie, Turtwig. Oj, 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 to już niestety załatwiło nam Turtwiga. Więc użyjmy Krokonawa. Chociaż on też się nie nada. Fuck, przecież to wodny. Co ja dzisiaj robię? Ale chyba wygra z nim. No, wygrał. Czyli coś tam dostał expa. Dobra. Mm, to było raczej pewne. Charizard niech sobie powalczy, bo jego ostatnio chciałem bardzo mocno expić. <laughs> Oj, co ja gadam? Pod expić, dokładnie. Mm, więc troszeczkę jeszcze będzie trzeba poczekać, aż on będzie miał ten bardzo wysoki level. Chociaż ja już sobie zdaję, że zobaczcie, Pokemony są na dwudziestym trzecim, a ja mam na czterdziestym pierwszym Pokemona. To jednak jest różnica. Super. Widzicie, to już raczej nie jest zbyt emocjonujące. Ta moja Zorua dostaje expa. W ogóle nie wiem, na którym ewoluuje. Tu coś jest? No, a tu nic nie jest. To jest taki podobny styl jak w tamtym gymie. Co to jest? Want to move object? Aha, mamy to przesuwać, dobra. Hmm, czekajcie. To tu? To tu. No tu nic nie ma. Fuck. A nie, dobra, tutaj, o, to jest przejście. <laughs> Tam nic nie ma. Czyli tutaj, zobaczcie, tu jest taka trudność, żeby przesuwać te oto. O, Grotle! To jest ten, co ewoluuje z Turtwiga. Bardzo fajny Pokémon. Podoba mi się jego ewolucja ostateczna. Um, nie pamiętam, jak się teraz nazywa. A to jest taki strasznie duży Pokémon, który ma na swoim grzbiecie dżunglę wręcz. <laughs> Zorua, X P, X P, ładnie, trzynasty level. A jeszcze przed chwilą miała piąty. Gloom. No to widzicie, roślinne Pokemony z Charizardem, który zna ataki typu nie tylko ognistego, ale jeszcze latającego. To są po prostu błach... No błach... Co ja mam powiedzieć? <laughs> No bardzo słabi przeciwnicy. Chciałem powiedzieć coś w stylu błachy, ale nie wyszło mi. Ivysaur, Ivysaur.
Ciekawe, czy liderka będzie miała wszystkie jakieś, nie wiem, startery roślinne. O, tu jest Growlithe na najwyższym poziomie. Fajnie byłoby je zobaczyć. To byłby naprawdę wtedy wymagający przeciwnik. O, Tranquill. Co tu Tranquill robi? To nie jest Pokémon roślinny. To jest wręcz odwrotność, bo ptak. Tak, on ma, ma. To jest, już przypomniała mi się nazwa. Torterra. Właśnie, Tor, Tor, Tor. Walczmy z nią. Yy, witaj, Judy. Pozdrowienia. Witaj w Emerald City Gym. Teraz pokażę ci moc roślinnych Pokemonów w walce. Ile będziesz miała? Cztery, nieźle. Ivysaur? No, tu mnie niestety zawiodłaś. Ivysaur, spodziewałem się Venusaura, nie Ivysaura. Ale masz Torterrę, więc nieźle. Torterra właśnie, spójrzcie. Joj, naprawdę ma dżunglę na tej swojej skorupie. Ale niestety jego level jest zbyt mały, żeby pokonać Charizarda. Haha. I chociaż jest to silny Pokémon, trzecia ewolucja to nie miał szans. O, Jumpluff. <laughs> Też trenowałem tego Pokemona, jak wam wcześniej pokazałem. A dla mnie jest bezużyteczny w walce, naprawdę jeden z słabszych Pokemonów. I Servine. A, to jest y, druga ewolucja z piątej generacji startera roślinnego. Chyba druga. Fight attack, super. Zamiast Scratcha, co tam. I dokładnie, pokonaliśmy Esmeraldę, U P U P. I dostaliśmy jakąś tam zieloną odznakę. Mhm. Teraz możemy używać Lava Surf. Jakiegoś takiego ciosu. I Giga Drain dostajemy. Ciekawe, co to jest ten Lava Surf, bo jeszcze go nie dostałem. A spójrzcie na to. Dwie od... Oj, nie? Tutaj. Dwie odznaki już. Jeszcze tylko sześć i jesteśmy <laughs> w lidze. Ale wiecie przecież, że sześć to jeszcze jest bardzo dużo, a ta mapa jest strasznie ogromna tej ligi, yy, tego regionu. Jeszcze nie wiem, czy się nie wybierzemy czasem tutaj do innych mm, regionów. Ale kto wie. Nie, nie znam jeszcze solucji całej tej gry, nie czytam, nie zamierzam dowiedzieć się, jak to się skończy. Chcę się po prostu nacieszyć sam tą grą, żeby, wiecie, nie znać, co się będzie działo dalej, samemu przejść to i jeszcze dodatkowo wam pokazać. No dobra, na tym zakończymy ten odcinek. Nie zapomnijcie ocenić, skomentować i oczywiście zasubskrybować. Cześć i czołem, nara.